To jest wersja demo tej gry Eggs VS Wolf. Wilk złapający jajka od gry NetLizard. Na ekranie widać ekran z miniaturką, jak wilk zbiera jajka. Tu klikacie Press 5 albo OK. Ewentualnie możecie wybierać 5, bo to jest bardzo ważne. Tu mamy fund, a to jest touchscreen. Można też dotknąć za pomocą ekranu. Włączamy dźwięk oczywiście. Mamy muzykę z wilka i zająca. Czułki MIDI. Jak widzicie, tu musicie złapać odpowiednio jajka. Na tym gra właśnie polega, żeby złapać ilość tych jajek, które są posiadane. Aby złapać te jajka, trzeba dotknąć prawym lub lewym przyciskiem. Trzeba łapać odpowiednio te jajka, które zostały położone po lewej i po prawej stronie ekranu. Jednak musimy szybko być czujni, aby złapać tę ilość jajek. No widać, się nie udało. Jak widać, trzeba złapać ilość jajek rzuconych, które można złapać za ilość pomocy jajek i złapać je odpowiednio w każdej lewej i po prawej stronie. Na tym polega ta gra. Jak widać, łapacie ilość tych jajek, które są powrzucane, na przykład po lewej czy po prawej stronie. Widzicie. Trzeba złapać tę ilość jajek, które są wyrzucone. Demo version. Tutaj jest informacja, żeby oblokować tą grę. Ale nie będziemy oblokowywać, bo nas nie stać. Wyjdziemy z tej gry, klikacie na Exit. Jeżeli spodobała Ci się gra, podziel ze mną w komentarzu. Wykorzystałem audiodeskrypcję dla niektórych osób. Do zobaczenia. Pa, pa.